Cześć kochani, dzisiaj wtorek, dwudziesty czwarty dzień Adwentu. I dzisiaj kończymy naszą internetową serię kalendarza adwentowego. Em, dzisiaj mamy po prostu hashtag wdzięczność. Wdzięczność za ten cały czas Adwentu, za te wszystkie myśli i zadania, które przeprowadzaliśmy. Kochani, tak myślę, że jeżeli przeżyliśmy ten czas naprawdę dobrze, to Boże Narodzenie przyszło. To Boże Narodzenie już się dokonało, bo ono dokonuje się wtedy, kiedy są akty miłości i dobra, kiedy, kiedy dzielimy się miłością z innymi, to wtedy po prostu jest Boże Narodzenie. I o to w tym chodzi, żeby, żeby uświadamiać sobie to, że na tym polega Boże Narodzenie, na otwarciu serca, żeby ta miłość mogła przyjść, rozgościć się e, i zacząć owocować. Nie tylko na święta, ale przez cały rok, bo na tym to polega. Kochani, Jezus już się urodził. To już się dokonało. Chodzi teraz tylko o to, żeby, żeby tę miłość nowonarodzoną wpuszczać. On się urodził w stajni, w ubóstwie, w biedzie. Każdy z nas ma w swoim życiu te, te obszary, gdzie jest bieda, gdzie jest chłód, e, gdzie nie ma nic. I tam On właśnie w te święta chce przyjść do tych miejsc, do tych naszych życiowych stajni, które mamy. Próbujemy ubrać to wszystko w świeczki, w, w bombki, w łańcuchy, pierogi i, i, i pierniki, co też jest piękne oczywiście, ale um, ta magia świąt polega na miłości, a nie, a, a nie na tych ozdobach. Bo jeżeli ktoś tak świętuje święta, to oczywiście super. Um, tylko tak jak mówię, Bóg chce przyjść do nas przede wszystkim też tam, gdzie jest bieda u nas. Do tych miejsc, które jeszcze nie są przyozdobione. Bo jeżeli jesteśmy gotowi em, już w choinki, świeczki i pierniki, to wspaniale, ale nie zapominajmy o tym, o istocie tych świąt, czyli o tym, żeby przede wszystkim się dzielić tym, co mamy, a kiedy nam się zdaje nawet, że nie mamy, to tak naprawdę mamy. To było, to był nasz plan na ten adwent, żeby uświadamiać sobie, jak dużo mamy, jak dużo dostaliśmy i jak wieloma rzeczami możemy po prostu się na co dzień dzielić, że to nie wymaga od nas posiadania grubych milionów na koncie, tylko, nie wiem, jakiejś takiej pomarańczy i że komuś ją damy i komuś zmienimy dzień, życie, tydzień.
Tak niewiele, a tak wiele. Kochani, na te święta życzę Wam po prostu, żeby, żeby ta narodzona miłość, żeby Jezus przyszedł pod postacią dobra, miłości i radości do nas, do tych wszystkich miejsc, w których jest ciemno, licho, zimno, chłodno przede wszystkim. A tam, gdzie jest radośnie i wspaniale, niech też z nami siedzi przy stole. Jezus usiądzie i zje z nami pierogi i wszystkie, i wszystkie dwanaście potraw, jeżeli będą, a jeżeli będą tylko dwie potrawy na stole, albo smutek i łzy, to On też tam usiądzie i też będzie z nami. Bo o to w tym chodzi. Chodzi po prostu o to, wiecie, jak się Jezus rodził, nie było przepychu, nie było majątku, ale byli ludzie, którzy chcieli Go przyjąć. Była tam Maryja, była, był Józef, którzy Go oczekiwali i dla Niego poświęcali swoje życie, żeby Go przyjąć. I o to chodzi w tej miłości, żeby ze względu na to, co mamy, a czego nie mamy, żeby chcieć przyjąć tę miłość i tą miłością się dzielić. Więc kochani, na te święta życzę tego Wam i sobie, tej miłości i tej wdzięczności um, i radości, która rodzi się z tej wdzięczności, którą, um, którą mam nadzieję w jakiś sposób um, zyskaliśmy przez ten w trakcie Adwentu i tej pracy nad sobą. Wszystkiego dobra, dobrego, kochani, dla Was i dla Waszych bliskich i do usłyszenia. <laughs>